Mam sprawę.
No.
Przychodzę zabrać Umę.
Chyba chciałeś powiedzieć, że przychodzisz prosić o zgodę, żeby go zabrać. Teraz ja tu rządzę, więc...
Nie będę o nic prosić, oznajmiam. Możesz spróbować mi przeszkodzić. Ale wtedy twoje światłe rządy skończą się przedwcześnie.
Myślisz, że się ciebie boję?
Powinieneś.
Dobra. Nie będę...
Przychodzę zabrać Umę.
Musisz poprosić barona o zgodę, a tak się składa, że go nie ma.
Nie będę o nic prosić, oznajmiam. Możesz spróbować mi przeszkodzić. Ale to byłby błąd, śmiertelny błąd.
Myślisz, że się ciebie boję?
Powinieneś.
Dobra. Nie będę przelewać krwi z powodu jakiegoś ułomka. Idź do stajennego. Wyda ci go. I szerokiej drogi.
Pięknie dziękuję.